Witam w dzisiejszym odcinku. Pokażę Wam, jak w szybkim czasie zrotować telefon bez użycia komputerów. No i pobieramy aplikację 4shared w sklepie Play. W wyszukiwarce wpisujemy KingRoot. No i ja już wcześniej sobie pobrałem, zaraz Wam pokażę, jak to pobrać. Klikamy na ten pasek po boku i tu klikamy pobierz. I przenosi nas do menadżera plików i do jakiego folderu chcemy to wypakować, to przenieść. No tak pobierzemy, zainstalujemy. Jest tu ikonka KingRoot, wchodzimy w nią. Ja już zrotowałem swój telefon. Zrotowałem. No i wy też możecie. Łatwy w obsłudze na pewno. Łatwy w